Teatr Dramatyczny Miasta Stołecznego Warszawy. Teatr legendarnych inscenizacji i kreacji aktorskich. Słynni reżyserzy, sławni aktorzy znamy i podziwiamy. Ale czy tylko dzięki nim dzieje się magia na scenie? Kto pracuje w kulisach? Poznajmy i doceńmy także ich. Blisko sceny pracują rekwizytorzy, dyktatorzy drobiazgu. Zbyt pompatyczne określenie? Bynajmniej. Zobaczcie sami.
Przed spektaklem rekwizytor musi przygotować spektakl, czyli poukładać rekwizyty, porozdawać aktorom ich rekwizyty osobiste, no i czekać, czy się wszystko uda. Tadeusz Kantor tak ładnie kiedyś powiedział, że po spektaklu wchodzą na scenie rekwizytorzy i, i zbierają trupy. No bo to rzeczywiście rzeczy, które już nie grają na scenie po spektaklu, są, są jakby martwe. Praca rekwizytora to praca zespołowa, ale bywają też takie spektakle, gdzie rekwizytor jest sam i musi sam wszystko dopilnować i sam za wszystko odpowiada. I nie może opierać się na, na kimś, że ktoś, ktoś sprawdzi jego pracę, czy go poprawi. No jest to duża odpowiedzialność.
Najtrudniejsze w tej pracy to, to są raczej próby. Wybieranie tych rekwizytów wszystkich, dopasowywanie. No i współpraca ze scenografem, reżyser. Potem to już tylko premiera.
Dla mnie brawa po premierze to jest też duża ulga, że już, już mamy to jak gdyby trochę za sobą. A teraz tylko praca, wszystko w naszych rękach. W tej pracy lubię to, że ta praca nie jest monotonna i mogę się w jakiś sposób zawsze w tej pracy rozwijać. Nawet powiem, że ta praca jest moim hobby. Nie ma nic lepszego niż robić to, co się lubi i jeszcze za to dostawać pieniądze.
No to jest też dobre, bo jest kontakt z wieloma ludźmi, aktorami.
Kiedyś jeszcze bardzo często rekwizytorów brano jako statystów. Że oprócz ob- ob- obowiązków rekwizytorskich wykonywaliśmy jakieś proste zadania aktorskie. Teraz to się mniej zdarza, ale myślę, że to była dobra szkoła. Coś takiego. Jeżeli ktoś nie, nie będzie lubił tej pracy, to nie wytrzyma długo. Co wiem, bo miałem paru pracowników, którzy po prostu, jak to się mówi, uciekli z krzykiem, nie wytrzymując.
Ciśnienia, jak to się mówi, napięcia.
Czyli my chyba mamy pasję, po te dziesiątki lat pracujemy w teatrze.
Wszystko lubię w tej pracy. A nie lubię rzeczy, których się ogólnie nie lubi. Cóż, no, ludzi, którzy są niegrzeczni, bałaganu niepotrzebnego, paniki. A ja powiem banalnie, dla mnie teatr to jest jedna wielka życiowa przygoda i, i, i cały czas jeszcze, cały czas chcę jeszcze ją przeżywać i, i cały czas mnie to kręci.
Dyktatorzy drobiazgu wyczarują każdy drobiazg z każdej epoki. A czy ktoś w teatrze potrafi wyczarować człowieka? O tym następnym razem.